Siemanko widzowie, z tej strony Franko. No i dzisiaj, jak zadaj, każdy sobie zadaje pytanie, jakim żywiołem jesteś? Gramy od razu po aktualizacji. Dzień aktualizacji, czyli piątek. No i to będzie jakaś piętnasta godzina, może troszeczkę później. No, a tak jest git. Myślę, gdzie, że gdzie lecimy? Ze mną gra oczywiście Wyszyniaki.
Głosik.
Może ktoś się w trakcie dołączy, ale nie wiadomo, bo na razie mało osób gra. Gdzie lecimy? Dobra. Przywitaj się, Wyszyniaki.
Siemanko. Ej, mam dwa powietrza. Mam, y, bo to była, wiesz jak wygląda w świątyniach?
No.
Że y, tam masz takie jakby murek taki. Była świątynia powietrza, bo zdobyłem dwa mityki powietrza. Mogę ci dać jeden.
No to jeden by było fajnie, gdybyś mi dał. Woe, ty, ty zabieraczu kili.
Mam styl do kory nowy.
Ale to jest fajne.
Ej, jakby ktoś już ma medalion? Nie, jeszcze medalion nie został wzięty. Szybko zwalaj go, P M.
Ja mam też banana, więc jak coś to możemy...
Ja nie mam banana, mam mało hapa.
A few moments later.
Kto bierze medalion?
Dobra, dead! Ja biorę. Albo nie, ty weź, ja wezmę to. Szybko uciekamy!
Dobra, ja uciekam. A tam już... A, a nie wzięty.
Ty, od obrażeń nie ma tego.
No tak, to jest najlepsze właśnie. I że w powietrzu można brać. Czaisz? W powietrzu można ten.
Na razie to by mi się apteczka przydała. Co ty zrobiłeś?
O nie, boty. Same mnie zaczęli atakować.
Ała! Skąd?
Typy tu!
Wiem! Ktoś mnie zabił!
Chodź.
Nie, ty to właśnie umiesz. Dobra, ale ja mam słaby lód, ja mam szarą pompę.
Typa mam. Ja mam fioletową pompę.
Fajnie.
A ja stąd uciekam, nara.
A nie, to są boty!
A, to mogę... Czemu? A no tak, bo woda mnie leczy.
Nie zapomnijcie o zostawieniu subika i łapki w górę.
Najlepiej napisać komentarz. Yy, avatar, a ja na pewno wam przypnę serduszko.
Dobra, widzowie, mam jeszcze dla was jedną wiadomość, a dotyczy ona y, specjału na, uwaga, trzydzieści subskrypcji, które wbije się dopiero w piątek, więc jeszcze nie zdążyłem zrobić do dzisiaj tego y, odcinka, więc y, zrobię go za tydzień, prawdopodobnie. Naj, najbardziej prawdopodobne, jeżeli nikt nie sk- zrezygnuje ze subskryp- subskrypcji mojego kanału. No i y, jeszcze coś takiego, że piszcie oczywiście swoje niki w komentarzach, a ten ja versus widzowie plus znajomi będę miał, to będzie mój pierwszy odcinek z kamerką na trzydzieści subskrypcji specjał, tak jak mówiłem. Przechodzimy do rundy.
Ma taką jedną wadę, że nie umie budować. No tak, to jest całkiem niezły.
Umiem, ale o to chodzi, że czasami.
Ale wiesz.
Znaczy, że jak szybko się buduje, jak ktoś podjeżdża, to umiem.
<laughs> Jak szybko się buduje, no to umie. Dobra, mm, zobaczymy, zobaczymy, co tam wypadnie. O, pompa złota! Powietrza kolejne.
Nie, najgorzej! Ja mam mityka powietrza mam. Drugiego. Patrz, ile tu jest mityków powietrza.
Dobra, ja wybiłem.
Spadamy z tej wyspy?
Na pięćset metrów się wybiłem, więc...
Ej, ja z wyspy skoczyłem i co zrobiłem? Także Franek, nie podbijesz mnie. Ej, a weź tu stań obok mnie, Franek. Strzela! Stamtąd! Stamtąd!
Ała! siedemdziesiąt dostał.
Ja nie mam nic do snajpienia takiego.
To ty go spamisz?
Tak.
On ma tkanie powie... Wo... e, ognia, ognia.
Tu jeszcze ktoś jest!
Gdzie?
U mnie!
Ja mam ognia! Mój gość ma ognia na mnie. Ratuj!
Co tam jest? A, okej. Ratuj, okej. Nieważne. On tam się zrobił jakieś okienko, ten gość, co ma...
Mam ognia! Mam mityka ognia.
On, ma, on też ma tkanie, on też ma tkanie ognia. Czy, czy, czy tam jak to się nazywa?
No bo jeden... Oni pewnie odwiedzili y, te... Y, strefa jest! Strefa leci!
I tam typ też leci. Ała, Bambiku!
Dawaj powietrzem!
Uwaga, bo tutaj typy! Gdzieś są.
Tu gdzieś są dwa medaliony.
Jak coś, to używaj tkania ognia.
Mam go!
Nie zgiń! Jadę do ciebie.
Maloła, maloła tu! Mostek! Ma mój, mój medalion tkanie ognia i tkanie powietrza. Podjazd. Mam mój medalion też. On cię zniszczył! Uciekaj powietrzem! Czemu ta woda so sobie... Widziałeś też to?
Możliwe, że tam był typ, ale już mam piętnaście H P. Be-, więc... Aha, dobra.
Tak, tam był typ schowany. Tam był typ schowany.
Dobra, bez komentarza.
Gotowości?
Dobra, to lecimy w gotowości. No więc to był dobry, y, wynik. Lecimy z kolejną rundką.
Ej, bo tam jest Ang.
Dobra, widzowie. Myślę, że polecimy gdzieś dalej, ale żeby mieć te też mityki.
Jak to nie wygląda jak świątynia ta awatara. Tam inne.
Może dlatego, że to jest świątynia, ale kamienia?
Uwaga! Ty poleci!
Mam to migana niebieskiego, nie jest źle.
Ja mam pompę szybką.
Gdzie on jest?
Czy mi się zdaje, czy ta świątynia w ogóle nie ma mityka? Trochę maców trzeba nazbierać, widzowie.
Może to nie jest świątynia.
Wcale. O, ziemia. Ojej, to nie ma tutaj mityka. No, no to super. Poświęciliśmy się tutaj zleceniem, a tutaj nawet...
Ej, a może gdzieś tu będzie? Mi matce są potrzebne.
Na pewno.
Tu jakaś skrzynia jest tylko.
Jest!
Właśnie, to to. To kamień.
Tak! Oh yeah.
Tak.
Mam, metal... Mam jedną kamienną rękę. O, widzowie, nie, yy, pamiętajcie.
Ale szkoda, że to nie chroni od upadku.
A wiesz, że to chyba sto zadaje? To na hita bije.
A patrz, jaka wielka kamienna. Patrz, jaka ściana. Ile to ma H P ta ściana? Ściana ma osiemset H P.
O, to się opłacało. Dobra, yy, może gdzieś tutaj się zaraz pojawi. Gdzie jest jakaś inna świątynia?
Ej, tu można bota wynająć. Idziemy wynająć bota?
Gdzie idziesz?
Wynająć bota idę.
No to idź, to idź.
Dawaj go! Bo kamień nie działa na blisko.
Myślałam, że tu jest kolejny typ. Dobra.
Kamień nie wali dobrze na blisko.
No, ale on osiemdziesiąt pięć wali, myślałem, że będzie sto walił.
Ale jest bardzo na daleko. Patrz, Franek. Franek, patrz.
Masz tu złoto, jak chcesz.
Patrz, jak jest na daleko. Chodź, patrz. Patrz, jak daleko pójdzie. Plecy mamy!
No i gdzie te plecy?
Jest w tym! W karkołomnych.
Eee, killa mi zabrałeś, ty! Za to zabieram ci pompę. Sprzed nosa.
Szara mi pasuje.
No dobra, jeszcze może jeden typ, ale myślę, że to nie, nie, bo to są pary. Ciekawe, ile samochód bije. osiemdziesiąt pięć, tak samo jak dla ludzi. Ale za to ściany już wszystkie na hita bije. No prawie wszystkie.
Ty, bo to się ładuje, to nie jest tak jak inne mityki. Tkanie wody jest nieskończone, więc to chyba jest najle-, jest bardzo też dobre.
Ale powietrza też, powietrze też się ładuje.
Ale boss jest uruchomiony na Olimpie.
Ale nie idziemy tam. Ej, może by tu nie przejęli.
Gdzie?
Tej, tej właśnie świątyni.
Jakiej świątyni? A tam jest jakaś... Ale tam już jest burza.
Plecy mam! osiemdziesiąt pięć wali.
No weź, ty ciągle tylko kile zabierasz. Ty jak ja cię... Masz sobie to migana. Ale ty jesteś normalnie. Kile tylko zabierasz.
No to jaką...
Chłopie, ja go obijam do zera, a ten mi killa zabiera. No ulecz się trochę.
Ej, lecimy tam, gdzie wyznaczyłam na niebieskie?
No możemy. Myślę, że tam też może coś być. A jaka to była świątynia właśnie? Wody?
Nie wiemy, nie wiem.
To zaraz zobaczymy.
Auto by się przydało.
Ja tam miałem auto.
No to przyjedź tam. Eee, co ty beze mnie? Czekaj na mnie. O, jest auto.
Ja prowadzę. Tego nie te, nie te bierzemy. Albo dobra, te. No nie, chłop ma anga.
To Anga musi... A wiesz, a zobacz jak się nazywa. Avatar Ang.
No to albo chłop dołączył dopiero w tym sezonie, yy, albo chłop jest takim mega fanem awatara, że zmienił nazwę specjalnie.
No, pewnie ta.
Ale jeżeli ma awatara, to znaczy, że kupił sobie płatny karnet!
O właśnie, ta świątynia.
Czekaj.
Plecy! Tutaj! Ma ognia, ma ognia, ma ognia! To jest świątynia ognia chyba. On ogniem nawala. Nie. On ma mój. On ma mój skały, uważaj. On ma ognia i skały.
A i teraz możemy polecieć na świątynię ognia. To jest świątynia ognia, bo oni mają ogień teraz.
Chyba się z miłośniakiem biją, ale nie jestem pewien. Jeden ma... Dead!
On cię lodem, wodą wali. Oni mają wodę i l- lód. Od pleców jeszcze.
Od... On go uleczy, zanim tam dobiegnę.
Skału wal.
A w sumie rację, czekaj.
Od boku cię wali, od boku cię wali. Od boku cię wali. Od boku cię wali, nie rozumiesz? Od tyłu jeszcze masz ty.
Rozumiem, ale... Widzę go. Co mam zrobić?
Powietrze mają. Lecz się.
Oni mają bota.
No, wynajęli pewnie tego, tego. Wal ich z kamienia, z kamienia. Ściany stawiaj, ściany stawiaj. Ile tu jest tych mityków? Wy to widzicie? Uciekaj, bierz moją kartę wodą. Bierz mo- tym powietrzem bierz moją kartę i idź.
Mam wodę, skałę i coś jeszcze.
Wodę, skałę i powietrze. O tak, ściana.
Czekaj, poczekam jeszcze. Typ!
Ryzuj dalej.
Ale dostał.
No ryzuj.
Dać ci jakiegoś mityka, czy sobie weźmiesz stąd jakiś lód?
Ja bym chciał mityk. No, bo ja lubię powietrza.
Dobra. Tak coś to będziesz zwiewał. Łap sobie. A tu sobie weź lód z tego typka. Wolę tą pompę.
Miałem dużo lepszy lód, zanim mnie zabili.
Nie wiem czemu, każdy myśli, że ona jest słaba, ale ja wolę tą. Masz fajny lód już, myślę.
Tu, a nie, tej apteczki nie potrzebujesz. Lecz się.
Ej, wyspa obok się zrespiła, dawaj!
No chłopie, powaliło cię coś. Jest jeden medalion.
Ja lecę.
O nie, już nie ma medalionu.
Dawaj na wyspę.
Medalion jest tam na czerwono. Dobra. Jak coś, to ja widzowie uciekam od razu na launchpada. I zostawiam cię.
A ja powietrzem lecę. Jakby coś, to ja biorę y, pompę, jak będzie jakaś, jakby coś. Bo ja mam słabe lustro w tej grze.
One hour later.
No da się, jak cię podrzuci.
No nie.
Albo jak cię skolapsuje.
Tam jest typ, ale...
Ja mam bez celownika snajpę.
Dostał osiemnaście.
Ja mam snajpę bez celownika.
Tam jest w ogóle cały skład i się biją wszyscy. Naparzają się, ale...
Ej! Został jeden skład! Chodź do nich!
Nie gadaj. A to medaliony są.
Ostatni skład. Dwa medaliony, no tak.
Snajpi!
No tak, ten Ang ma snajpę.
Oni mają po jednym medalionie. Możliwe, że jeden ma dwa, tylko już nie jestem pewien. Ciekawe, czy mają mityki jakieś. Znaczy z ciebie pewnie mają. A ile miałeś mityków?
Jednego powietrza.
Nie widzę ich.
I legendarnego P M A. I snajpę bez celownika epicką.
A, no to super. Ja ich w ogóle nie widzę.
Dawaj do nich. Leciał powietrzem! Tam są dwaj! Jeden! Jeden ostatni chyba... A nie, dwaj zostali. Powietrzem od dwóch stron cię! Od dwóch stron ciebie wchodzą. Plecy masz już. Plecy, plecy, plecy. Dobra, przegramy to.
No, to bardzo możliwe.
Kamp tu, kamp tu, kamp tu.
Oni mają te.
Idę tak w bok.
Tu jest bot! Kamp tu, kamp tu. Możesz tu na łowisku kampić też.
To bot na szczęście.
Tam bananek był chyba. No bananek.
Ale nie myślą, że to ja w ogóle tutaj jestem. A może myślą?
Tak mniej więcej myślę, że oni są na skleconych. No, są na skleconych. Widziałem jednego, jak leciał powietrzem. Wiesz, że tu nie ma grać, co się chować, bo to oni się już nie pozabijają nawzajem, bo to jeden skład. Jedzie tu. Leci tu. Dawaj na nich skału, skału na nich. Skału na nich. Skałą! Uciekaj! Skałą dawaj ich.
Bye.
Skałą! Masz...
Wiem, to skala osiemdziesiąt pięć to niecelna. Bye. Ała!
Dobra, już. Jak z nimi nie pójdziesz na solo, to przegrywamy.
Nie, jak nie pójdę na solo, to przegrywamy.
I tak, i tak przegrywamy. Dawaj ziemią ich! Albo wodą, no dobra, może być woda.
No dobra widzowie, to dzisiaj na tyle. Niestety nie udało mi się dokonać challenge'u. Trzymajcie się. Cześć!